Stefanów Kot i Piotr Lisakowski. Jedno z nich już dziś pożegna się z programem.
There is a goddess in all of us, strong as a lioness. Embrace the power within. Burberry Goddess, the new parfum.
Cenowa fiesta w K F C. Pyszna nowość w supercenie. Dos tacos za jedyne dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie przegap super oferty na dwa tacosy za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko teraz, tylko w K F C.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ Orial Aqua Plus z formułą elektrolitową H dwa Orial Boost. Wsparcie wchłaniania wody i codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus. Szukaj w aptekach.
Zjadłabym coś, ale co?
Złociutka, tylko detoks chlorofilowy. Nakarm ciało światłem. Detoksów tylko
A ja wolę prościej. Nowy skyr od legendarnego Danio. Prosta metoda na głoda.
Od początku wspieram jego odporność od wewnątrz.
Bebilon dwa to kompletna kompozycja zawierająca składniki naturalnie występujące w mleku matki. Wspiera rozwój i odporność. Numer jeden w Polsce rekomendowany przez pediatrów. Numer jeden w wyborze mam po karmieniu piersią.
Kiedy codzienność przejmuje kontrolę, zatrzymaj się i znajdź chwilę dla siebie z Tesori d'Oriente. Intensywne i szlachetne zapachy inspirowane orientalnymi tradycjami dla pielęgnacji ciała i tkanin. Chwila dla Ciebie. Tesori d'Oriente.
Poznaj pastę do zębów inną niż wszystkie. Nowy system Colgate Total jest piętnaście razy bardziej skuteczny w profilaktyce problemów jamy ustnej. sto procent badanych zauważyło efekty już po trzech tygodniach stosowania. Przeciwdziałaj problemom, zanim się pojawią. Nowość. System Colgate Total.
Jesteś w klubie. W wielu klubach. Możesz być w klubie tych, którzy nigdy nie wyrośli z klocków. Albo w klubie potrafiących ugotować tylko wodę. W klubie tych, dla których trening bez aplikacji się nie liczy. Albo w klubie czujących różnicę między bergamotką a lawendą. Szanujemy je wszystkie, bo sami zaczęliśmy jako klub. A ty? W którym jesteś klubie? Skorzystaj z promocji do minus trzydzieści procent na zabawki, dom i ogród, sport, urodę oraz elektronikę i A G D. Witaj w klubie Empik.
Mój kolor? Dobieram go starannie. Preference od L'Oréal Paris. Intensywny blask. Do stu procent pokrycia siwych włosów i ośmiu tygodni bogatego koloru. Wybieram efekt jak z salonu. Wybieram Preference. Teraz w promocyjnej cenie w sklepach Hebe.
Przełam lato z lodami Marletto. Ciesz się słońcem i wyśmienitym smakiem Marletto Crunch. Marletto.
Mam! Najmodniejsze lody tego lata.
Wow. Rzeczywiście najmodniejsze. Mówiłem.
Moda na lody tylko w Żabce. Lody Magnum za siedem pięćdziesiąt przy zakupie dwóch sztuk. Żabka, uwolnij swój czas.
Rodacy znów rzucili się do loteriady. Do wygrania smartwatche, smartfony, bony wakacyjne, aparaty, gotówka i siedem wspaniałych aut. Dołącz do loteriady.
Mamo, szybko, skaleczyłem się!
Spokojnie, mamy Raniseptol.
A, jest Raniseptol?
Na otartą skórę też go używamy. Spray na rany Raniseptol to podstawa naszej apteczki. Dlaczego? Bo zawiera nanosrebro, więc działa antybakteryjnie. A najważniejsze, Raniseptol zapobiega zakażeniom ran oraz wspomaga ich gojenie.
I nie szczypie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
W P K O Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Dzięki niej możesz uczyć się oszczędzać. O, a tu sprawdzisz stan konta.
No kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki. A jak się nazywa ta apka? P K O Junior? Dla córki pytam.
Dzieci uczą się szybciej niż nam się wydaje. Załóż dziecku konto z aplikacją P K O Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi i jak oszczędzać. P K O, twój bank polski.
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu kawa mielona lub ziarnista M K Cafe. Super cena przy zakupie dwóch takich samych opakowań. I ser królewski, drugi aż sześćdziesiąt procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. No i polskie pomidory malinowe tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Takie ceny to ja lubię.
Mam infekcję intymną.
Weź Clotidal Max i zapomnij o problemie. Clotidal Max to tylko jedna tabletka z maksymalną dawką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jestem naprawdę piękna, ale czasem pojawiają się chmury. Tu coś swędzi, wypływa, piecze. Infekcja intymna to żaden wstyd. Dotyczy co czwartej z nas. Z Gynoxin Optima ogarnę infekcję grzybiczą i mieszaną już w trzy wieczory. A gdy czasu jest mniej, sięgam po Gynoxin Uno. Jedna kapsułka, jedna noc i papa infekcjo. Gynoxin. I znów czujesz się sobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie ukrywaj bólu za uśmiechem. Voltaren Max zwalcza ból z maksymalną siłą. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz nowość. Plastry Voltaren.
Orlen prezentuje epickie weekendy.
A, z aplikacją to będzie dwadzieścia pięć groszy taniej na litrze. Chyba że to będzie czterdzieści groszy taniej.
Zrób zakupy na stacji za minimum pięć złotych i tankuj czterdzieści groszy taniej z aplikacją Orlen Witaj. Orlen.
Randki pełne flirtu i zabawy.
Mogę cię na rękach nosić do sypialni.
Będą pokusy.
Dużo ciekawych rzeczy tymi rękami potrafię.
Odważne propozycje.
Mogę się rozebrać.
Mogę dotknąć?
A z ukrycia wszystko obserwują drugie połówki randkowiczów.
Mamy problem, podoba mu się, ja go zabiję.
A kiedy flirt rozkręci się na dobre, czeka ich prawdziwy test zaufania.
Nie przytulaj mnie, bez przesady.
Gry małżeńskie.
Daj kwiatki, jesteś dżentelmenem czy nie?
Dzisiaj o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
No dziwnie się zachowujesz.
Kiedy pęka zaufanie, chodzą oni, detektywi.
Jeżeli ona pana zdradza, dowiemy się o tym.
Ukryte kamery, mikrofony, śledztwo.
To na pewno trening, a nie gra wstępna?
Bo zdrada to sztuka, ale oni znają wszystkie triki. A zdradzający zawsze zostawią jakiś ślad.
Co ty ze mnie debilkę robisz?
Zdrady.
Oni się całują?
Premierowe odcinki. Jutro o dwudziestej w Polsat Cafe.
Gotowy?
Niecodzienne metamorfozy.
Mnie mąż nie pozna.
Szokujące katastrofy wizerunkowe.
To dla mnie naprawdę ciężki temat.
I nieprzemyślane błędy młodości.
Ten tatuaż był na trzeźwo? No nie. Tak myślałam. Nie lubię o tym mówić.
Zamieniamy w zachwycający wygląd. Nasi specjaliści potrafią zdziałać prawdziwe cuda.
To ja?
Body Fixers. Naprawcie moje ciało. W niedzielę o dwudziestej w Polsat Cafe.